Zadziwiające, jak wielu z nas żyje, jakbyśmy mieli czas, jakby życie było nieskończone, jakbyśmy mogli wcisnąć pauzę i przełożyć coś na jutro, na lepszy moment. A może, a może tego czasu nie mamy aż tak dużo, jak nam się wydaje? Może warto przestać odkładać siebie na potem. Często spotykam się z tym na sesjach. Ludzie mówią, jeszcze nie teraz. Najpierw się ogarnę, najpierw schudnę, najpierw on czy ona musi się zmienić. I tak mijają lata, a życie nie czeka. Czas nie zatrzymuje się tylko dlatego, że jeszcze nie jesteśmy gotowi. On płynie. I kiedy patrzymy wstecz, okazuje się, że całe nasze życie było czekaniem na coś, co się nigdy nie wydarzyło. A co, jeśli to już? Jeśli to jest ten moment, to życie, ta szansa? Co byś zrobił inaczej, gdybyś wiedział, że to jest twój ostatni dzień? Czy nadal byś się kłócił? Czy nadal miałbyś czas na żal? Czy nadal czekałbyś na idealne okoliczności, żeby powiedzieć komuś, że go kochasz? Czy nadal byś czekał? Ja sam miałem w sobie tendencję do czekania. Czasem myślałem, że jeszcze nie teraz, jeszcze muszę coś zrozumieć, jeszcze muszę coś przetrawić, jeszcze muszę się przygotować emocjonalnie. Ale życie nie pyta mnie, czy jestem gotowy. Ono po prostu się dzieje. I to ode mnie zależy, czy się w nim pojawię naprawdę, całym sobą, z sercem i świadomie. Przekonałem się o tym kilka lat temu, kiedy zachorowałem na raka. Jedną z rzeczy, które trzymają nas najdłużej w przeszłości, w tym trochę czekaniu, jest przede wszystkim brak przebaczenia. I sobie, i innym. Często dźwigamy w sercu ciężar, który nie należy już do tego dnia, nie należy już do dzisiaj. Obwiniamy siebie za to, co zrobiliśmy albo czego nie zrobiliśmy lata temu.
Wstydzimy się decyzji, których dziś być może już byśmy nie podjęli. Ale wtedy nie wiedzieliśmy tego, co wiemy teraz. I to jest naturalne. Nie możesz się rozwijać i jednocześnie karać się za to, że kiedyś byłeś, byłeś, nie wiem, mniej świadomy. To się wyklucza. Wybaczenie nie oznacza, że zapominasz. Nie oznacza, że to, co się wydarzyło, było w porządku. Wybaczenie to akt wyzwolenia siebie. To moment, w którym mówisz, już nie chcę tego nosić. Już nie chcę nosić więcej tych osób w swoim życiu. Nie chcę już nosić więcej tych wydarzeń czy tych decyzji, być może złych, które podjąłem lata temu. Nie chcę już tego więcej nosić. I zaczynasz iść dalej. <laughs> O wiele, wiele lżejszy. To samo dotyczy miłości. Kochamy na pół gwizdka, kochamy z lękiem, warunkowo, po cichu. Boimy się powiedzieć, potrzebuję cię, bo to oznacza odsłonięcie się. Boimy się, że zostaniemy zranieni. Ale prawda jest taka, że zbroja nie chroni przed bólem, ale za to niesamowicie chroni przed bliskością. Serce nie zna jutra. Ono zna tylko teraz. Jeśli chcesz kochać, kochaj dzisiaj. Jeśli jesteś wdzięczny, powiedz to teraz. Jeśli czujesz, że chcesz być bliżej, nie udawaj obojętności, bo w relacjach nie chodzi o perfekcję, na którą tracimy tak wiele beznadziejnie i bez sensu czasu. Chodzi o prawdę, chodzi o obecność. O to, by ktoś czuł, że naprawdę jesteś, nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim emocjonalnie. I w końcu szczęście. Tak często myślimy, że szczęście to coś, co dostajemy, jak już się wszystko przepięknie poukłada. <laughs> Jak już znajdziemy sens, znajdziemy związek, przyjdą pieniądze, zdrowie. Ale szczęście nie jest nagrodą.
Szczęście jest wyborem i możesz go dokonać właśnie teraz. Czasem pytam klienta, co by się stało, gdybyś właśnie teraz pozwolił sobie być szczęśliwym? <laughs> Wtedy zapada z reguły cisza, bo nagle okazuje się, że my sami nie wiemy, czym to szczęście jest i czy w ogóle mamy do niego prawo. Tak, mamy. Tak, masz. Nie musisz być gotowy. Nie musisz być idealny. Nie musisz mieć wszystkiego perfekcyjnie poukładane. Możesz być szczęśliwy w tym, co jest, po prostu. Z tym, co masz. I tu nie chodzi o to, by wszystko było łatwe. Chodzi o to, byś nie czekał z życiem na moment, który może nigdy nie nadejdzie. Bo to nie jest próba generalna. To twoje życie i ono już się dzieje. Każdego dnia. Tu i teraz. I możesz dziś powiedzieć: wybieram siebie. Takie życie, jakie mam. Ale wybieram je, bo ono jest moje. Prawdziwe. Tu i teraz. A co jeśli to już? Czas, który masz, to teraz? Kochani, artykuł o takim tytule ukazał się dzisiaj na stronie Akademia Transformacji S P kropka com. Bardzo serdecznie zapraszam do lektury. Tam jest taka dosyć głęboka refleksja właśnie na ten temat tego czasu, który wydaje nam się, że go ciągle mamy. E, kochani, zapraszam również do obserwowania. Dwa czy trzy dni temu został uruchomiony, uruchomiony kanał na YouTube Phoenix Akademia Transformacji S P. Tam od, na razie jest to oczywiście techniczne, techniczny troszeczkę kanał, ale już zapraszam do subskrypcji, do udostępniania. Mm, kochani, tam też publikowane są na razie i archiwalne, i te filmiki bieżące. Natomiast od września będą tam dużo dłuższe nagrania. Też chodzi mi o to troszeczkę, żeby stworzyć taką e, alternatywę, bo te różne media społecznościowe, one różnie działają. Przede wszystkim zaś no, są różnego rodzaju ograniczenia, chociażby do długości tych, tych filmików, czy do ich e, różnego rodzaju jakości i tak dalej, i tak dalej. Zresztą sami publikujecie pewnie i sami o tym wiecie. Kochani, dziękuję Wam za Waszą obecność. Dziękuję, że jesteście. Jeszcze jedna informacja na sam koniec. Dzisiaj został opublikowany termin kursu Theta Healing Basic D na, na wrzesień, natomiast jutro już się pojawi więcej informacji. Dzisiaj życzę Wam cudownego wieczoru. Kochajcie się więcej. Do jutra. Pa.